Witajcie moi drodzy w tym odcinku, jako że przyjęło się, że w tej serii vlogowej najczęściej opowiadam o, można powiedzieć, jakichś takich swoich doświadczeniach i moich metodach na zarabianie na rynku kryptowalut. Powiemy sobie, jak kupić bitcoina pięćdziesiąt procent taniej, jak ja go w ostatnim czasie kupiłem i ogólnie jak kupować kryptowaluty pięćdziesiąt procent taniej, więc serdecznie zapraszam do samego końca materiału.
Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to zachęcam Cię od razu do kliknięcia tutaj subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby poinformować Cię o nowych filmach. Zostaw także łapkę do góry dla zasięgów. Po prawej stronie tutaj masz linki do polecanych przeze mnie tematów oraz social media. W dziale wideo zobaczysz wszystkie filmy, które nagrałem na tym kanale, a w dziale playlisty, w zakładce playlisty wszystkie posegregowane tematycznie serie, które możesz obejrzeć na tym kanale. Na stronie kryptoruchy kropka p l znajdziesz moją grupę na Telegramie, gdzie najszybciej możesz się ze mną skontaktować, skomunikować i gdzie najszybciej wrzucam informacje o różnego rodzaju akcjach, promocjach i linkach, które polecam. Wszystkie inne informacje znajdziesz oczywiście także na stronie daniel kępa kropka p l, gdzie, tu są, gdzie tutaj mamy zbiór wszystkich linków z giełdami, z promocjami, z akcjami, które w danej chwili polecam i rzeczami, projektami, które chcę Ci w danej chwili pokazać. Dodatkowo także możesz śledzić mojego Twittera, gdzie zamieszczam tutaj informacje dla osób, które są zarówno na mojej grupie, jak i na moich social mediach, więc tutaj też dodatkowe informacje będą się pojawiały. Początek giełdy, które polecam, giełda Zonda, tutaj możesz wejść za złotówki do świata kryptowalut, kryp-, giełda dobra dla osób początkujących, więc jeżeli tutaj jeszcze nie masz konta, na pewno sobie go załóż. Giełda Binance w drugiej kolejności, jeżeli już wszedłeś za złotówki do tego świata, to tutaj możesz kupić większość kryptowalut, jest to największa giełda świata, bardzo dobra, bardzo polecana i bardzo bezpieczna. Kolejna bardzo ciekawa nowa giełda to giełda Bybit, jest prawie identyczna jak giełda Binance, może ma troszeczkę mniej coinów, masz tutaj ciekawe launch poole, launchpady dodatkowo oraz także niższe transakcje niż na giełdzie Binance, więc jeżeli tutaj jeszcze też nie masz konta, to warto go założyć. I czwartą giełdą jest giełda Probit, gdzie możesz kupić bardzo ciekawe kryptowaluty pięćdziesiąt procent taniej w akcjach tak zwanych ekskluzywach, dlatego warto tutaj też mieć konto i zaglądać często na tą giełdę.
Słuchajcie, jest, moi drodzy, taka giełda, o której nagrywałem już kilka razy materiał na kanale. Nazywa się Probit. Jest to giełda bodajże z Korei Południowej i ona ma taką platformę, ma taką zakładkę, taką funkcjonalność jak exclusive. Na tej, dzięki tej zakładce, dzięki tej funkcjonalności od czasu do czasu robią promocje, gdzie można sobie kupić daną część kryptowalut po prostu przecenioną o pięćdziesiąt procent. I właśnie ja ostatnio, w ostatnim tygodniu e, dostałem tam pięćdziesiąt procent taniej bitcoina. To znaczy nie całego bitcoina, ale proporcjonalnie pewną ilość tego bitcoina. Oczywiście wcześniej były różne inne promocje. Była promocja, z tego co pamiętam, na Solanę, była na taką kryptowalutę jak Shiba Inu, takiego shitcoina, no i różne inne teraz widzisz na ekranie, nie chcę zmyślać. Jak zrobić to, żeby po prostu taką kryptowalutę te pięćdziesiąt procent taniej kupić? Przede wszystkim trzeba mieć konto na tym, na tej platformie. Zapraszam do linku poniżej, w opisie będzie taki link.
Po drugie, trzeba mieć ich autorski token natywny prop. Sprawdzałem przed momentem, ile to kosztuje w danej chwili i aktualna cena tego tokena to trzydzieści centów. No i żeby móc brać oczywiście udział w takich mm, ekskluzywach tak zwanych na tej giełdzie, trzeba mieć minimum pięćset tych tokenów w stake'u. Po przeliczeniu szybko wychodzi to jakieś sześćset czterdzieści pięć złotych po dzisiejszym kursie dolara. No więc nie mało, ale też nie bardzo dużo. Oprócz tego, to jest minimum, można mieć wyższe te levele V I P, bo tam jest to podzielone na levele tak zwane V I P, że jest pierwszy, drugi i bodajże trzeci. Drugi jest od dwóch i pół tysiąca tokenów. Ja aktualnie jeszcze jestem na pierwszym, ale już się rozglądam za tym, żeby dobić do tego dwa i pół tysiąca. To jest pierwsza sprawa. I oprócz tego trzeba mieć coiny, oczywiście w ramach tych, w ramach tej platformy mogą to być proby, mogą to być U S D T, żeby móc kupić taniej po prostu daną kryptowalutę. Czyli nie wystarczy mieć w stake'u pięćset tokenów, ale trzeba mieć jeszcze równowartość jakąś tam, w zależności za ile chcemy kupić, proporcjonalnie tej przecenionej kryptowaluty. Z tego co pamiętam, jest to tam tak zrobione, że właśnie jeżeli masz pięćset tokenów, to możesz za drugie maksymalnie pięćset tych probów kupić sobie pięćdziesiąt procent taniej tą kryptowalutę, więc to się generalnie opłaca. Z tej puli jest zabierana tobie pewna część tych probów, no i ty oczywiście jest wymieniana ona po tam cenie niższej, tak jak było w przypadku tego bitcoina, to powiedzmy, że jeżeli dzisiaj bitcoin kosztuje czterdzieści tysięcy dolarów, to ty dostajesz oczywiście w odpowiedniej proporcji, tak jakbyś go kupował po dwadzieścia tysięcy dolarów. Dlatego jest to dość opłacalne w ramach tych tokenów prop. No i generalnie skupiałbym się na tym, że ta giełda, ja ją oczywiście polecam, jest ona w tym moim intro, takim z materiałami sponsorowanymi, które umieszczam na kanał. Oprócz tego są informacje na, na moim YouTubie odnośnie użytkowania i działania tej platformy. Jako jedna z, polecam tą giełdę jako jedna z takich bardziej innowacyjnych, ciekawych giełd, gdzie mają właśnie takie ciekawe, można powiedzieć tutaj, takie akcje promocyjne. No bo nie tylko już powiedzmy sobie Zonda, za którą fajnie się wchodzi za złotówki do krypto, Binance, największa giełda na świecie, tak? Trzeba szukać też alternatyw, różnego rodzaju innych sposobów zarobkowania, a myślę, że to jest dość ciekawy, innowacyjny sposób, no bo każdy by chciał kupować taniej kryptowaluty. Oczywiście trzeba mieć tutaj kapitał. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to super mały koszt wejścia, ale jeżeli kupujecie na co dzień jakieś altcoiny, kupujecie różne kryptowaluty, bitcoina i innego rodzaju, no to przecież każdy takim wydatkiem musi się liczyć. Dlatego ja serdecznie polecam tą metodę. Link znajdziecie w opisie do tego, do tej giełdy. W kartach na górze podpinałem Wam wszystkie instrukcje, które Wam pomogą zarejestrować się, no i można powiedzieć, dalej działać z tą giełdą. Przypomnę tylko, że ten materiał nie jest sponsorowany, jest to jakby moja inicjatywa, że tutaj chcę Wam pokazać taką metodę, która wydaje mi się bardzo lukratywna. Jest to opcja na pewno na fajnego rodzaju pomnażanie mm, kryptowalut. No i tyle. Zapraszam do kolejnych tego typu materiałów. Jeżeli się podobało, zostaw subskrypcję, łapkę, opis i możesz w komentarzu napisać, czy korzystałeś z giełdy Probit, czy o niej w ogóle wiedziałeś, czy dopiero pierwszy raz dowiedziałeś się ode mnie. Ja jadę dalej, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej.